Sprzedaż samochodów do 3,5 tony w ostatnim czasie spadła. Jest tego wiele przyczyn, natomiast główną z nich jest to, że wszystkie te samochody będą musiały być wyposażone w tachografy już od 2026 roku. Właściciele firm już teraz starają się przemodelować swój biznes, tak aby być gotowym na nadchodzące zmiany. Naszą odpowiedzią na tą sytuację jest IVECO ODMC 7 ton 200. Nie będziemy dzisiaj rozmawiać o stylistyce IVECO model 70C, o dostępnych opcjach silnikowych, wyposażeniu, ale o tym, co skłania naszych klientów do wyboru samochodu powyżej 3,5 tony oraz dlaczego jest taki popularny. IVECO Daily 70C jest obecnie najczęściej wybieranym pojazdem przez klientów, którzy do tej pory jeździli na pojazdach DMC do 3,5 tony. Dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze, wygląda jak zwykły dostawczak, jednak ładowność przed zabudową to aż 4 tony 700. Dla porównania bus o ładowności do 3,5 tony ma ładowność około tonę 700, a po zabudowie około tonę. Po drugie, aż 15 palet. To więcej ładunku do przewiezienia oraz większe zyski. Po trzecie, komfort. Duża ładowność i powierzchnia ładunkowa nie wyklucza komfortowej kabiny sypialnej. W tym samochodzie możemy podróżować komfortowo w podwójnej obsadzie ze względu na kabinę sypialną za kabiną samochodu. Po czwarte, koszty eksploatacji. W tej wersji silnikowej IVECO Daily 70C pali 14-16 litrów na 100 km. Koszty części oraz przeglądów są takie same jak w przypadku wersji do 3,5 tony. Po piąte, opłacalność zakupu. W prezentowanej konfiguracji IVECO Daily ma aż 3 tony 200 ładowności, uwzględniając 300-litrowy zbiornik paliwa. IVECO Daily w wersji 70C jest najczęściej wybieranym samochodem przez klientów, którzy przesiadają się z busów 10-paletowych do 3,5 tony oraz solówek 12-tonowych. Skontaktuj się z nami i przetestuj Daily w swojej firmie.